Siemano widzowie, jestem Wojtek Games. Dzisiaj wam pokażę, jak grać w Gongi The Squid Game. Ta gra jest bardzo popularna, więc no, <clears throat> i jak nie umiecie grać, to pomyślałem, że zrobię taki tutorial. I co? Przechodzimy do grania. Runda pierwsza polega na tym, że normalnie sobie wyjmujecie gongi i robicie tak. Podrzucacie jeden, podrzucacie jeden i bierzecie jeden z ziemi. Aż wszystkich nie złapiecie. Jest to... nie jest to za proste. No jak widzicie. I teraz już wiecie, jak się gra w pierwszą rundę. A teraz czas na rundę drugą. Runda druga jest podobna, ale rozkładacie gongi, wszystkie, które już złapaliście. I rozkładacie sobie tak, żebyście tu mieli dwa. Podrzucacie jeden, bierzecie dwa i łapiecie ten jeden. Nie? Teraz pyk, pyk. O. I macie. I czas na rundę trzecią. Słuchajcie, runda trzecia jest taka sama, tylko y, że... Słuchajcie. Teraz bierzecie trzy i łapiecie ten, który podrzuciliście. Teraz ten. Oj. Podrzucacie byle jaki i łapiecie ten jeden, który został na ziemi. Bierzecie z ziemi, nie? Teraz czas na rundę czwartą. Ona jest trochę inaczej zrobiona, że podrzucacie, na ziemię kładziecie wszystkie, znaczy nie wszystkie, tylko te cztery i łapiecie ten, nie? A jak już to zrobicie, to słuchajcie. Podrzucacie, bierzecie i łapiecie. <clears throat> I teraz najtrudniejsza runda. Jak złapiecie, to musicie sobie y, tak chwycić je i tak zrobić, żeby wam y, wszystkie tutaj właśnie się z- znajdowały. Ale co zrobić, widzowie? Oj, jak y, wszystkie macie właśnie na drugiej stronie ręki. Po prostu podrzucacie i łapiecie tą stroną ręki. Ym, po więcej takich poradników zasubskrybujcie kanał i może nagram nawet, jak gram w gongi. To był taki szybki tutorial. Mam nadzieję, że Wam się podobało i na razie.